Hej ludzie, ja jestem Bury, a to gra The Binding of Isaac. Już dawno planowałem to ogarnąć, nagrać i już kiedyś wam to obiecałem, dlatego stwierdziłem, że wreszcie do tego usiądę i się za to zajmę. Tak, ym, zaczniemy już sobie. Już tutaj trochę pograłem, już mam tą grę od dawna, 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 ale nie jestem jakimś mistrzem, jestem zaledwie laikiem w porównaniu do moich znajomych, którzy zagrywają się w to masę, masę naprawdę godzin. Mają już przegrane, nie wiem, sto, dwieście, trzysta, czterysta godzin i dla mnie to są bogowie tej gry, w której Bóg i tak jest wyśmiewany. No, bo taka prawda. I no cóż, no większość z was już pewnie kojarzy tą grę, no bo taka prawda już. Każdy większy youtuber szanujący się tą grę nagrał, ma z tego serię, czy choćby gameplay pokazujący, co to jest i z czym to się je, dlatego ja też stwierdziłem, że skoro oni mają i też mniejsze kanały mają, to i ja sobie coś nagram. Poza tym ta gra jest dość urokliwa i bardzo fajnie się z niej nagrywa, a poza tym, a tym bardziej gra. No cóż, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, ta gra polega na tym, że jesteśmy sobie oto takim małym chłopkiem, który no fabularnie został wepchnięty, czy też uciekł do piwnicy, yy, aby schronić się przed oszalałą matką, której Bóg powiedział, aby zabiła własnego syna. No cóż, no różne rzeczy na tym świecie się dzieją, widać i takie. Tak więc my schowaliśmy się do piwnicy, w której licho wie, co tak naprawdę jest. Już tutaj na samym początku mamy do czynienia z jakimiś dziwnymi potworami, jakimiś cudami. Nikt nie wie dokładnie, o co chodzi, ale, ale po prostu trzeba przetrwać. Jesteśmy sobie takim Isaaciem, oto tutaj takim chłopkiem, który strzela sobie łzami, aby przetrwać przed tym lichem, który go czeka w tych wszystkich pomieszczeniach, piwnicach i innych takich. Tutaj mamy już pokój do naszego pierwszego bossa. Jeszcze do niego nie wejdziemy, tylko sprawdzimy sobie, co jest w innych pokojach, ponieważ bardzo mnie to ciekawi. Może coś ciekawego jeszcze znajdę. No, pięknie. Złoty pokój. Zapomniałem, jak się nazywa po angielsku, ale nieważne. Złoty pokój to złoty pokój, ważne, że coś w nim jest i będziemy w stanie jakoś tego bossa zwalczyć lepiej. Ponieważ taki, taka prawda, że każdy poziom to jest jakby takie przygotowanie do walki z kolejnym bossem. Yy, aby, nie wiem, ulepszyć coś, może podreperować życie, gdy na poprzednim poziomie nam go trochę ubyło. O, mamy pierwszego mini-bossa, którego o, ewidentnie nienawidzę. A, dobrze.
Nie wiem dokładnie, jak on się nazywa. Zupełnie nie wiem, jak się nazywają minibossowie. Ale strzela on małymi czabami. Tak, te małe glizdy to są czaby. Czy też, nie wiem, duża glizda, która, która jest dużą <laughs> glizdą. Jest czabem, a to są jej pobratyńce, czy też, nie wiem, dzieci, cokolwiek. Tak, jest taki boss później, w późniejszych planszach, który nazywa się Czab i właśnie z niego wyrastają taki, takie malutkie gówniaki, które próbują nas chapnąć. Kurna, się minęły. Dobra, ja się skupię na, skupiam na tych gówniakach, a tutaj właśnie mam się skupić na tym zielonym jajcu. Ugh, jest! Pięknie! Dzięki za pomoc, bratku. Będzie mi łatwiej cię zabić. O, o, mam go, mam go! A, cholera! Było blisko. Do kiedy będę grał, tak sobie myślę, że zagramy sobie aż do pierwszej śmierci. Nie będę jakoś się tutaj rozwodził, bo i tak nagrywam dość późno w nocy. Ale tak jakoś mi się nudziło. Nie będę zużywał teraz tej karty. Nudziło mi się strasznie i stwierdziłem, że e, zagram sobie w Isaaca i przy okazji z niego nagram. Hmm. No proszę, proszę. Co to jest za item? Hmm, ciekawe. Mam fajną czapeczkę. Wcześniej takiego nie widziałem, muszę wam powiedzieć. A może widziałem i zapomniałem? Dawno już nie grałem w Isaaca. Dobra. Wbijamy. Uuu. Femini. Tak, to jest dość uporczywy boss. Jakby nie było. Dobrze, że sobie zostawiłem tę kartę. A, a chyba szybko nam z nim pójdzie. Świetny jest ten item, ten ślimaczek, czy co to tam dostaliśmy. Kurczę, bardzo pomaga, gdy jest duża liczba przeciwników. No, już, już sobie go załatwiliśmy. Cube of Meat. Tak, jeżeli zbierzemy trzy takie kawałki, bądź też cztery, dostaniemy całego Super Meat Boya. E, tak, tutaj są zawarte różne gry indie. E, różne aspekty z tych gier. Na przykład można tutaj dostać e, właśnie Cube of Meat, który później składając go można dostać dzięki temu Super Meat Boya, który będzie nam pomagał w walce z przeciwnikami. To jest bardzo fajne i bardzo mi się podoba. O Boże, o Boże. A, nasze płaczki. Nie będziemy im przeszkadzać. Wręcz przeciwnie, pomożemy im. A, no, dalej. No i pięknie, mamy kluczyk. Nie wiem, czemu gra mnie zamula w takich momentach, kiedy jest dużo przeciwników, a F P S-y mi wcale, wcale mi F P S-y jakoś nie znikają, czy też się nie zmniejszają. Nie wiem, czy to mechanika gry tak robi, czy co. No cóż, będziecie musieli to przetrwać, wybaczcie. A, nie, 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 nie. Okej.
E, tam miałem wcześniej dużo jeszcze postaci do wyboru. Miałem Magdalenkę, miałem Ewę i miałem Kaina, ale stwierdziłem, że co jak co, ale pokażę wam od podstaw tą grę. E, po prostu wybrałem naszego wspaniałego Isaaca. O, okej, dobra. Nie lubię tych paskud. Nie dość, że to głupio wyje, to jeszcze jakiego to ma cela. Hmm. Brać czy nie brać? Bo to jest pytanie. Bo to później takimi falami strzela. I w najgorszych momentach wymija wroga, kiedy trzeba go trafić. No ale dobra, wezmę. O, patrzcie. Chociaż... Chociaż zobaczymy. Może nam się to opłaci. Serduszko. Serduszka chyba nie potrzebujemy. Kluczyk? Kluczyk mamy. Hmm. Na pewno szybciej lecą te łzy. No dobra. Nie będę narzekał, póki nie spróbuję. Jeszcze, jeszcze sobie sprawdzimy. Został nam jeden pokoik do sprawdzenia. Wejdziemy sobie do niego. I zobaczymy, co my tam mamy. Hmm. Ogólnie soundtrack. Soundtrack, za soundtrack był odpowiedzialny Dany Baranowski, nie? Baranowski. Nie wiem, czy to był Polak, czy też nie. Jakoś nie zagłębiałem się za bardzo w historię twórców Isaaca, ale jeżeli tak, to wykonał naprawdę zajebistą robotę. Taka prawda. Soundtrack Isaaca to ja czasem sobie puszczam go na YouTubie, ponieważ jest tak prześwietny, że mógłbym go słuchać godzinami, naprawdę. I w sumie to głównie nie tyle zmusza mnie, co zachęca mnie do grania w Isaaca. Tyle godzin nawet, ponieważ to jest gra, która ma ten urok, aby grać w nią cały czas, cały czas, próbować zabić tą matkę, bo nie wiem, czy to już mówiłem, ale celem tutaj jest zabicie matki ileś tam razy, następnie jakiejś tam części jej ciała. No cóż, no fabuła jest dość pokręcona, całkiem przyjemna i gra też jest bardzo, bardzo przyjemna. Ale jednak wymaga od nas pewnego refleksu, <laughs> abyśmy trochę jednak ogarniali. No, jakoś te pokoje marne są. Co my? Tutaj jeszcze mamy? Został nam jeden chyba. Albo jeszcze może jakaś odnoga będzie. Zobaczymy. Ops. O nie, tylko nie skoczące jajca. O god. No, chodź tu, zielony. A, uff, było blisko. O, nie mam żadnych bomb. Ale jest kolejny pokój. Może tam nam się uda zdobyć jakąś bombę. Fajnie by było.
Hmm. Chyba jednak nam się nie uda. Mamy tylko te płaczki, a z nich raczej nic nie wyleci. O, patrzcie, skrzynia, dobra. A, kaska. Świetnie. Tylko lepiej by jeszcze było, jakbym miał bombę, ponieważ mógłbym mieć piętnaście wtedy centów, dzięki czemu mógłbym coś kupić konkretnego w tym sklepie, a nie jakieś bibeloty, które nie są za bardzo potrzebne. Typu serduszko. Obecnie no mam niby ubytek tego, tej połowy serduszka, ale ta bateryjka by nam się na przykład przydała. Nie wiem, ona chyba dodaje powera tym łzom i szybciej lecą i są chyba mocniejsze, ale, ale Larry Junior, a on robi dużo kup, więc może nam się to wszystko opłaci. A okej. Nie jest to jakoś jeden ze znakomitszych bossów, jest on przynajmniej dla mnie jednym z łatwiejszych. Szczególnie, że on zazwyczaj ma te swoje dziwne szarże, przy których właśnie albo skręca, albo udaje się go zabić od razu. Tak więc jakimś super bossem to on jednak nie jest. Dobra. A, no widzicie, już prawie mnie miał, mógłby mnie zranić, ale jednak skręcił w bok. Mam cię! O, pięknie. Mamy dodatkowe serduszko. Dobra. Uuu. Trudny wybór, muszę wam powiedzieć, ponieważ w sumie jakiś minionek by nam się przydał, a to kosztuje tylko jedno serduszko. No nie powiem. Ja weźmiemy. Czemuż by nie? Każdy minionek się przyda. Dobra. Ale no niestety żadnej bomby jednak nie udało nam się zdobyć. To lecimy dalej. Już trzeci chapter, szybko nam to idzie. W sumie nie wiem, ile już nagrywam, czy dziesięć minut, tak myślę, że około tyle będzie. No ale póki nie zginę. Dokładnie, póki nie zginę. A, a, kolejny chapter. Trudniejsi bossowie. Logiczne. Yy, trudniejsi. Trudniejsze potwory chciałem powiedzieć. O, nie bossowie. O, no teraz mamy bombę, no oczywiście. Chociaż w sumie teraz się też przyda. Pięknie. Co my mamy? O, dwa niebieskie serduszka. Pięknie. O. Eee. Don't touch me. O! Oho! Ohoho! To mi się podoba. O mój panie, jeszcze mamy sklep obok siebie, no wspaniale. Tak to ja grać mogę.
Hmm, kompas. Kompas w sumie mógłby się przydać, a mamy pod dostatkiem kasy, więc weźmiemy sobie. Dobra. No to wiemy, gdzie jest boss. O, fajnie. Przynajmniej dowiedziałem się, że za ścianą jest mini-boss. Przyda się. Może wyleci coś ciekawego. O, kurwa. A nie, to jest... Myślałem, że to jest ten, któremu głowki się rozpadają na miliardy części. Ale na szczęście to nie on. Uff. Fuck, fuck, fuck. Uff. I po nim. Mam cię! Nie, Isaac! To było głupie. Dobra. The Sun chyba odkrywa nam całą mapę. Nie jestem pewien, sprawdźmy. Tak, tak jak myślałem. Dobra, to sobie pójdziemy do pokoju. Nazwijmy go pokojem życzeń, do złotego pokoika. Pokoiku, pokoika, nie wiem. E, no oczywiście bomby teraz nie mamy, ale może jakaś nam się chapnie po drodze. Czy też może w sklepie była jakaś, nie wiem, sprawdzę później. Teraz zajmijmy się najpierw nimi. A, nie lubię tych skaczących badziewi. Trudno trafić. A, mam cię. Dobra. Teraz jeszcze tą małą gąsieniczkę i koniec, mamy kluczyk, świetnie. Hmm, grzybek. <laughs> Fire rate up, nareszcie. No to pięknie. Teraz już w ogóle możemy się bawić. Mam ślimaczkę na głowie. Tą małą mm, kreaturkę za sobą. I ogólnie napieprzamy nieźle. Dobra. Tak to ja mogę się bawić. Mam cię. Nie uciekaj, nie ma po co. Gin, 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 mam cię, yeah. Dobra. Au, au. To było fajne. Okej. No pięknie, niebieskie serduszko. Nie, tylko nie. Te kawały mięcha. One są tak wnerwiającymi stworami tutaj. I tak trudno wytępić. A, mam cię. O Boże, mam nadzieję, że nie będzie aż tak widać tego spadku klatek. Bo nie miałem... O, koszmarnie. Ja, bomba! Świetnie. Może iść do złotej skrzyni. Może zdobędziemy więcej bomb. Przydałoby się. Nie. Dzięki temu, że Isaac jest taki mały. Nie jest na pełnym ekranie, tylko mogę sobie oglądać dookoła okno Windowsa, to przynajmniej widzę, czy mi się dźwięk nagrywa, czy nie. <laughs> Bo czasami mam tak, taką akcję, że no, obraz sobie leci, nie? A dźwięk już dawno przestał się nagrywać. Więc przynajmniej mogę to wszystko kontrolować. Dobra.
A, o. Pierwszy raz od dawna w sumie jak gram, widzę te, te, te dziwne czachy na flakach. <laughs> Nie wiem w sumie jak to się nazywa. O, właśnie. No czachy na flakach. Jak to inaczej nazwać? No, podnoś się. O, o w dupę. Mnie zaskoczył. No, pięknie. No, podnoś się. Mam cię! Tangle down. Okej. Pójdziemy do sobie, sobie do sekretnego pokoju. Nie. I nie mamy. Co my tu? Uuu! No pięknie. Takie coś to ja rozumiem. Ten róg jednorożca, jednorożca daje nam to, że leci śmieszna muzyczka, a my wyglądamy głupio, a dzięki temu mamy ochronę jakby na postać i wrogowie nam nic nie robią, a my jednocześnie możemy się do nich zbliżyć i ich zaatakować. Przez co no, jest to dość cenny przedmiot. Myślę, że długo z nami powędruje. O, troll bomba. Dobra. Hu, ha, hu. Uważaj. Co mamy? Pestilince. Pestilence. Okej, pokażę wam. O tak. No dzięki czemu już jakby rozwaliłem pierwszą fazę tego potwora, już ma tak naprawdę jedną czwartą życia dzięki temu. Tak więc wspaniale. I szybko się z nim rozprawiłem. Całkiem fajnie. I mamy drugi kawałek mięsa. I mamy kolejnego miniona. Ja jestem cały szczęśliwy. O, dupkę. Tego się nie spodziewałem. No, patrzcie, woła Yeti. On nie chce. Każdy mnie chce, stary. No, no, nawalasz wieloma kulkami, ja też tak robię. Patrz. Dobrze, że nie wziąłem tych serduszek stamtąd. O, no właśnie. Dzięki temu... O, w mordę. Będę mógł się uzdrowić w razie co. O ile stąd w ogóle wyjdę. Cholera. O, w mordę, o, w mordę. Kurde. Mocny jest. Tak, to jak z tamtym na poszło szybko, tak z tym się trochę pomęczymy. Ale może przynajmniej coś cennego dostaniemy, chociaż z tego co pamiętam, chyba dostawaliśmy tylko marny kawałek węgla, który nic nam nie dawał. Tak więc... A, uff, było blisko. O, Super Meat Boy, panie. A, właśnie. Napieprzać go, moje miniony.
Nie dostaniesz mi tak łatwo, skurczybyku. O. A, okej. Zaraz się z nim rozprawimy. Mam cię, mam cię, już cię mam, już cię mam. Jesteś mój, jesteś mój. So close, so close. A, bu, a, kurde. Mam cię! Haha, cholero. Ze mną nie zadzieraj. Hops. I kolejny chapter. Zobaczymy, co my tam mamy. Już jesteśmy w połowie drogi do matki. Nieźle. Dobra. Mamy przynajmniej kompas i wiem, że tutaj jest... Pójdziemy sobie najpierw do sklepu, zobaczyć, co ciekawego nas tam czeka. No fajnie. Czarnymi łzami teraz napieprzam. Ale czy one coś dały w ogóle? Hmm, chyba nie. Niestety nie. Gdybym dostał coś do podwyższenia damage'u, po prostu byłbym najszczęśliwszym człowiekiem w Isaacu. Bo, no cóż, on cały czas płacze. Więc w sumie nadal jestem najszczęśliwszym człowiekiem. No. A pomijając ten fakt, po prostu byłoby przezorąbiście. O kurde. Aż mi się przypomniał jeden level w Mario. Nie wiem w sumie czemu. Nie widzę jakoś między tym związku, ale... Ale przypomniał mi się. Dobra. Załatwiony. Kurde. Przerąbane. Mam mało życia, co mnie niezbyt cieszy. Cholera! To jest nie fair. Tu jest serduszko, a ja jestem tu i nie mam jak się tam dostać. No, Holender. To już popalił. Dobra. Ops, na drugą stronę. No, chodź tu. Mam cię. Haha. Tak się zrobi. I co my tu mamy? Przede wszystkim serduszko. Po drugie... A, mogę wziąć to. A, mam obniżkę cen dzięki temu. Tak więc zobaczymy. Może jeszcze nam się kaska uzbiera i kupimy sobie drabinkę. I dzięki drabince możemy przechodzić właśnie przez takie pojedyncze dziury. Nie musimy się martwić, że nie wiem, coś się stanie. Bo, no cóż, ta kładka wytrzyma jednak wszystko. Okej, załatwione. A, jesteś mój. No i mamy nasz pokój życzeń. Pills. Pillsy są zdradzieckie. Mówię wam, naprawdę, pillsy są zdradzieckie. Nie lubię ich. Mamy bombę. Hmm. Ciekawe, ciekawe co to robi. Ej, to nie było fajne. Mówiłem, że są zdradzieckie, nie? Gnoje. Dobra.
Idziemy sobie teraz do pokoju, w którym są maszyny, dzięki czemu zbieramy troszeczkę kaski. Arcade. O, serduszko. Hallelujah. Okej, bomba. Kabum! I mamy kolejne serduszko. Wspaniale. Sorry, stary, ty też się nie uchronisz. Kabum! Hmm. Teraz mam dylemat, czy to rozwalić, czy może sobie zostawić. A, rozwalam. To kurde. Dobra, zobaczymy. Bombs Arcade. No. Not bad. Idziemy sobie do niego. Nie wiem czemu, ale coś mi mówi, że muszę to zrobić. Przy okazji go wysadzimy. Pięknie. I mamy pilsa. Hmm, coś mi dobrze mówiło. Rozwalmy to. I mamy serduszka, no pięknie. Dobra. Jeden minus jest taki, że bomb mam mniej, a żeby dostać się do tamtych serduszek, potrzebujemy bomb. Tak więc jeżeli po drodze będziemy potrzebowali użyć... O, mamy naszego minibossa. <laughs> Patrzcie, jak to teraz łatwo idzie. Przecież one nawet nie zdążą się tutaj zbliżyć. O. Otworzę paszę i już nie żyje. Okej. Załatwimy. Dobra, lecimy dalej. Czy warto tracić serduszka? Hmm, w sumie będę miał kładkę. A, cholera. No dobra. Nie będę miał kładki. <laughs> Nie było warto. Dobra. Mm, wrócimy się po to serduszko. Przepraszam za tą plątaninę i za latanie w tej i we w te. A, tutaj, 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 tutaj. Yep. Uwaga! Okej. Dobra. To było słabe na mojej stronie. Nie mamy teraz ani bomb, ani kasy na kładkę, ani nic. Więc słabo. No dobra. Lecimy dalej. Może, może jeszcze nam się coś... A! Co ja zrobiłem? Czy naprawdę jestem taką sierotą? Tu. O, bomba. Okej. Nie, nie rozwal tego, proszę cię. Uff, było blisko. Dobra. I wysadziliśmy. A, jeszcze dobrze. Mam cię.
Może jak ten Isaac śmiesznie wygląda, ufaciany węglem. Mina jakby, nie wiem, kurna, założy, założyli mu aparat dentystyczny pod to coś tam. I kurde, jeszcze z tym ślimakiem na głowie. Pięknie, stać nas na kładkę. Przy okazji będziemy mogli pójść po serduszko. I tutaj jeszcze potem pieniążki. Tak, w sumie tutaj się najwięcej nachodzimy. Tak patrzę, już mam nagrane dwadzieścia cztery minuty, to będzie dość długi odcinek. No cóż, bądźcie wytrwali, może się opłaci. A może zginiemy już za chwilę. Zobaczymy. <laughs> Kto wie. Gdzie ja idę? Do sklepu. Chciałem iść. Dobra, to serducho dla mnie tutaj czekaj. A ja pójdę sobie po kładeczkę. Pięknie. Hmm. Najpierw pójdę po serducho, zanim pójdę tam na dół. I patrzcie, tak to działa. Dzięki temu możemy przejść sobie teraz wszędzie. Znaczy nie wszędzie, bo tutaj już na przykład nie moglibyśmy przejść. A, nothing special. Nawet nie zdążył do nas podejść. Dobra. O, karta. The Tower. Dobra, The Tower chyba sprawia, że dookoła nas jest mnóstwo bomb. Nie jestem pewien, ale wolę tego użyć jednak przy bossie, bo jeżeli tak będzie, to przynajmniej tego nie zmarnuję. A jeżeli będzie inaczej, to będzie inaczej. Tyle. Okej. To zbierajmy sobie tę kasę. Nie wiem teraz... No, jesteś moja. I pójdziemy sobie jeszcze na mini bossa. Nie, tam. Bomber. On się sam zaraz zabije. No, chodź, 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 chodź. Mhm, mhm. Tak, tak, dokładnie. Pięknie. Okej. Zabity. Dostaliśmy przynajmniej zapas bombek. Co my tu mamy? Fistula. Kula fistula. Dobra. No to jedziemy. Tak, dobrze myślałem. Haha. Mam was. Wow. Ale mi klatki przy tym spadły. Boże, jak ja tych boss, jak ja te bossy niszczę po prostu. Wchodzę, bam, bam i nic nie ma.
To chyba najdłuższy odcinek na moim kanale. No przepraszam. Nie podzielę go na dwa party, bo w sumie przy Isaacu nie ma sensu. Nie ma za bardzo jak. A poza tym to i tak będzie jedna cała seria, gdzie będę nagrywał. Hmm. Mamy blisko sklep, ale pieniążków już... O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 idź sobie. Nie, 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 a, cholera. A, nie, kurna. Okej. Jeden zdech. Nie! Kurde. Robi się gorąco. Robi się naprawdę gorąco. Fuck. Nie, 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 nie. Nie. Robi się naprawdę źle. Nie, nie, cholera, dobra. Eee, już mam się żegnać? <laughs> Okej. Może jeszcze coś z tego będzie. Zobaczymy. Nie. <clears throat> Dobra. No. Poszło mi nie najgorzej. W sumie dawno nie zaszedłem tak daleko. Itemy też mieliśmy niczego sobie. Odkryłem nowy, tego ślimaczka. I przy okazji mieliśmy parę nowych minionów. Tak więc myślę, że to był owocny odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Tak więc do zobaczenia, ludziska, a raczej usłyszenia w kolejnym odcinku. I także tym odcinkiem zapowiadam nową serię z Isaaca. Czekajcie na więcej i trzymajcie się. Cześć!